Kochani rodzice, tak naprawdę to nie ma odpowiednich słów, żeby wyrazić wdzięczność za ogrom pracy, który włożyliście w nasze wychowanie. Postaramy się jednak w naszych własnych słowach podziękować Wam za to, co zrobiliście przez te wszystkie lata, przez które byliście świadkami różnych zdarzeń, pierwszych wypowiedzianych słów, pierwszych kroków, ale też sukcesów i porażek w późniejszych latach naszego życia.
Niezależnie od okoliczności zawsze mogliśmy liczyć na Wasze wsparcie. I dlatego w ten szczególny dla nas dzień, jaki jest dzień naszego ślubu, chcielibyśmy podziękować za wszystko, co dla nas zrobiliście. Mam nadzieję, że niedługo sami zostaniemy rodzicami i jeszcze lepiej przekonamy się, jak wiele dla nas poświęciliście. Mamuś, jako samotny rodzic piątki dzieci, nauczyłaś mnie, że nie ma rzeczy niemożliwych. Zawsze starałaś się, żeby niczego nam nie brakowało, pomimo że nie miałaś praktycznie żadnego wsparcia. Dzięki tobie jestem silną i niezależną kobietą, która twardo stąpa po ziemi, spełniając swoje cele i marzenia. Dziękuję Ci za nasze wspólnie spędzone wieczorki. Bardzo lubię ten czas, kiedy możemy porozmawiać na każdy temat, śmiejąc się i płacząc jednocześnie. Cieszę się, że mamy ze sobą tak wspaniały kontakt. Od kiedy pamiętam, zawsze obdarzałaś mnie ogromnym zaufaniem. Pozwalałaś popełniać błędy i poznawać świat. Kiedy coś mi się nie powiodło, wiedziałam, że zawsze mogę Ci o wszystkim powiedzieć i liczyć na Twoje wsparcie. To dzięki temu, będąc dorosłą osobą, jestem pewna siebie i z podniesioną głową kroczę przez życie. Mamuś, dla mnie nie jesteś tylko mamą, jesteś też moją przyjaciółką i superbohaterką.
Podejrzewam, że wychowanie mnie było delikatnie większym wyzwaniem niż wychowanie mojej ukochanej siostry. Jednak pomimo mojego czasem niełatwego charakteru, myślę, że udało Wam się wychować mnie na dobrego człowieka.
Dziękuję Wam za cudowne i pełne miłości dzieciństwo. Ten beztroski czas wspominam i będę wspominał z uśmiechem na twarzy. Dziękuję za wsparcie i Wasz wkład w moją edukację, za zapewnienie mi możliwości studiowania, co było nie tylko przedłużeniem beztroskiego dzieciństwa, ale i dobrym przygotowaniem do dorosłego życia. Dziękuję i przepraszam za wszystkie nieprzespane noce, kiedy to martwiliście się, że wasz syn nie wrócił jeszcze do domu, a przecież na dworze robiło się już jasno. Mimo że w większości przypadków wracałem cały i zdrowy, wiem, że był to wyraz waszej troski i miłości.
Kochani rodzice,
Dziękujemy za dobre rady, które będąc starszym coraz bardziej doceniamy.
dziękujemy za miłość i wiarę w nasze możliwości.
Dziękujemy za ciepło i wsparcie, które wciąż nam dajecie, tak mało chcąc w zamian.
Dziękujemy za dobro i mądrość, którą nas nauczyliście.
Dziękujemy, że jesteście teraz z nami i możemy wspólnie cieszyć się tym wyjątkowym dniem. Dziękujemy.
Dziękujemy.